Dzień dobry. Dziś ponownie zapraszam Was do wysłuchania opowieści Małej Gwiazdeczki. Dziś opowiadanie pod tytułem O rety, pszczółki się wyprowadzają. Posłuchajcie. Nadeszła noc. Ledwie za mamą zamknęły się drzwi, a już za oknem zalśniła Gwiazdeczka. Wpuścisz mnie, Małgosiu? Czy przychodzę za późno? Odezwała się przez szybę. Wejdź, Gwiazdeczko. Małgosia szybko otworzyła okno. Myślałam, że dziś nie przyjdziesz. Było tyle błyskawic na niebie. Widziałaś, jak niektóre pięknie wyglądają? Zapytała dziewczynka. Tak, śliczne są, ale dla was jest to niebezpieczne. Ja nie muszę się bać błyskawic, ale ludzie powinni ich unikać. W żadnym wypadku nie wolno stawać w czasie burzy pod drzewem, ostrzegała Gwiazdeczka. Wiem, dowiedziałam się już tego w przedszkolu, pochwaliła się wiedzą Małgosia. Pioruny już tak mają, że lubią wysokie drzewa i budynki, w ogóle wszystko, co jest wyższe od reszty otoczenia. Mówię ci, to chyba jakaś przesada, że chcą dotknąć ziemi ogromnym ładunkiem energii, schodząc właśnie po czymś najwyższym. Gdybyś stała pod drzewem, to mogłaby ci się stać krzywda, bo taki piorun jest jak prąd, tłumaczyła dalej Gwiazdeczka. Tak, wiem, dlatego gdy zbliża się burza, szybko wracam z rodzicami do domu. Dziewczynka uważnie spojrzała na Gwiazdeczkę. Wydawało jej się, że przyjaciółka wygląda dziś tak, jakby się smuciła. Jej promyczki nie błyszczały jak zwykle, a ona sama nie fikała koziołków pod sufitem, rozsiewając wokół tysiące radosnych iskierek, jak to miała w zwyczaju. Czy stało się coś przykrego? Czy to przez tę burzę jesteś taka smutna? Zapytała w końcu dziewczynka. Już ci mówiłam, nie przeszkadza mi burza. Co się więc stało? Bo widzę, że coś jest nie tak, martwiła się Małgosia. Coś złego wydarzyło się w gwiezdnym przedszkolu? Nie, nie w gwiezdnym przedszkolu. Ach, westchnęła smutna Gwiazdeczka. Małgosiu, jest mi dziś bardzo przykro, bo moje przyjaciółki pszczółki musiały się wyprowadzić. Gdyby zostały w pobliżu rzepakowej krainy, to wszystkie by zginęły, wyjaśniła.
Jak to? Kto by chciał zrobić krzywdę pszczółkom? One są takie pracowite. Podziwiam je, bo zapylają rośliny, zbierają nektar i mamy potem pyszny i zdrowy miód. Małgosia nie mogła uwierzyć, że ktoś mógłby chcieć skrzywdzić te owady. A jednak tak się stało. Na pewno chcę usłyszeć tę opowieść. Jest bardzo smutna, upewniała się jeszcze Gwiazdeczka, nim zaczęła swoją opowieść. Dziewczynka tylko skinęła główką. Była ciekawa tego, co zaraz usłyszy. W pobliżu rzepakowej krainy mieszkały sobie pszczółki. Moje znajome, zaczęła opowieść Gwiazdeczka. Wiesz już, że te pożyteczne owady pracują nieustannie, zbierając nektar czy pyłek kwiatowy. Zapylają też rośliny i dzięki temu macie owoce, warzywa czy zboża. Moje znajome pszczółki były szczęśliwe, że w okolicy, którą zamieszkiwały, była też lipowa aleja, bo one uwielbiają kwiat lip. Pewnego poranka pani Gwiazdella zorganizowała nam wycieczkę, by odwiedzić te miłe owady. Tuż po przybyciu na miejsce zdziwiła nas ogromna cisza, jaka tam panowała. Pszczółki nie tańczyły, nie śpiewały, nie ścigały się, kto zbierze więcej pyłku. Tuż obok samotnej kępy kwiatów zobaczyłam małą Bzybzy. To była moja pszczela przyjaciółka. Pakowała swoje rzeczy i płakała. Przywitałyśmy się pięknie, ona jednak nadal pochlipywała. Co się stało? Dlaczego płaczesz? I gdzie reszta pszczółek? Zapytała pani Gwiazdella. Bzybzy otarła łzy i spojrzała smutnymi oczkami na naszą gwiezdną wycieczkę. Wyprowadzam się. Wszystkie pszczółki już się ustawiły do wylotu, czekają tylko na mnie. Ale mnie tak szkoda opuszczać tę okolicę. Niestety muszę stąd odlecieć, tak samo jak reszta, odpowiedziała. Ale dlaczego? Co się stało, że musicie się wyprowadzić? Zapytał przejęty gwiazdor. Nic nie zauważyliście? Nic was nie zdziwiło? Spytała z niedowierzeniem Bzybzy. Rozglądaliśmy się więc wokół, szukając przyczyny takiej smutnej decyzji. Wydawało nam się, że to idealne miejsce dla pszczółek, ale wkrótce zobaczyliśmy, że nie ma już ich ukochanych lip. Najpierw ludzie wycięli lipy. Podobno trzeba było poszerzyć ulicę i cała aleja zniknęła. Nasza królowa już wtedy martwiła się, czy wystarczy nam pokarmu, bo kwiatów w okolicy też było coraz mniej. Ludzie, niestety, Szybko je ścinali, kiedy pojawiały się na łące. Cóż, cieszyliśmy się jeszcze z kwiatów rzepaku, który rósł na polach wokół. Tylko wiecie, chyba coś tam było nie tak. Przyszli ludzie, czymś te rośliny spryskali, mnie od tego zachciało się kichać. Potem było jeszcze gorzej. Przez tę dziwną ciecz moje koleżanki zaczęły boleć głowy i z tego wszystkiego traciły pamięć. Wyobraźcie sobie, nie mogły znaleźć drogi do domu i ginęły, rozpaczała Bzybzy. To straszne, co mówisz, odezwał się zmartwiony Gwiazdolinek. My zaś stawaliśmy się coraz bardziej smutni. To miała być radosna wycieczka, a dowiedzieliśmy się takich okropnych rzeczy. Tak, to straszne. Nasza królowa, żeby ratować te pszczółki, które jeszcze zostały, postanowiła, że się przeniesiemy w inne miejsce. A było nam tu tak dobrze. Czy odwiedzicie mnie w nowym domu? Tylko jak mnie odnajdziecie? Martwiła się Bzybzy. Poradzimy sobie. Gwiazdki mają swoje sposoby. Na pewno cię odnajdziemy, zapewniała pani Gwiazdella. A teraz musisz się już pospieszyć, bo wszyscy czekają. Tak mi przykro. Pszczółka pomachała jeszcze na pożegnanie i odfrunęła. A my zostaliśmy przez chwilkę w tym pięknym, ale nieprzyjaznym dla pszczół miejscu. Potem pani Gwiazdella zdecydowała, że wracamy do naszej gwiezdnej krainy. Nie mogliśmy zrozumieć, dlaczego tak wielu ludzi nie docenia pszczół. Długo rozmawialiśmy o tym, co się stało. I było nam wszystkim bardzo smutno, podsumowała tę niewesołą opowieść Gwiazdeczka. O rety, mnie też jest bardzo przykro, nie wiedziałam, że ludzie szkodzą pszczołom. Coś tam słyszałam kiedyś, gdy mama oglądała program przyrodniczy, ale myślałam, że już wszystko się dobrze układa. Zmartwiła się Małgosia. Nie wiem, jak temu zaradzić, jestem tylko dzieckiem. Małgosiu, dzieci też dużo mogą. Podpowiem ci, że możesz poprosić rodziców o założenie domku dla dzikich pszczół. Oni na pewno będą wiedzieli, jak to zrobić. Albo możecie zasadzić rośliny miododajne, które nie tylko pięknie wyglądają, ale też są uwielbiane przez pszczoły. Poza tym, gdy wrócisz do przedszkola, poproś o to samo panią. Tam też możecie założyć ogród dla pszczółek. Wiele można zrobić. Dorośli niech poszukają informacji. Razem możecie wiele zdziałać, zachęcała Gwiazdeczka.
Masz rację, nawet ja mogę coś zrobić. Już nie jest mi tak smutno, ucieszyła się dziewczynka. Teraz i ty, Gwiazdeczko, będziesz weselsza, bo nie lubię, gdy się tak smucisz i matowiejesz. Tak, Małgosiu, już mi trochę weselej. Ważne, żeby od dziecka uczyć się szanować przyrodę, bo wtedy wszystkim będzie się lepiej żyło. Gwiazdeczka odzyskiwała dawny, radosny blask. A ty teraz już zamknij oczy i zaśnij. Nie wiem, czy teraz usnę. Chyba będziesz mnie musiała posypać tym sławnym, gwiezdnym pyłkiem usypiającym, powiedziała Małgosia. A wiesz, od kiedy cię odwiedzam, to jeszcze nigdy nie zasypiałaś z gwiezdnym pyłkiem? Gwiazdeczka zabłyszczała, zawirowała i na Małgosię spadło mnóstwo iskierek mieniących się różnymi barwami. Były takie piękne. Dziewczynka wiedziała, że będzie miała cudowne, magiczne i kolorowe sny. Dziękuję, dobranoc, gwiazdeczko. Małgosia ziewnęła jeszcze i zasnęła. Nie usłyszała już, jak przyjaciółka odpowiada i wraca do gwiezdnej krainy. Nie zdążyła jej też powiedzieć, że to dzięki jej opowieściom tak łatwo zasypiała. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie tego opowiadania.